Po raz czwarty prezydent miasta Bełchatowa zaprosił mieszkańców na rodzinny festyn profilaktyczny Zdrowa Niedziela. Licznie zgromadzeni bełchatowianie skorzystali z bezpłatnych badań, zabiegów oraz porad lekarzy specjalistów. Łącznie wykonano ich prawie dwa tysiące.
Kolejna edycja tego spotkania ze zdrowiem w Bełchatowie, z diagnozą, to sukces. Myślę, że prawie dwa tysiące porad udzielonych wszystkim tym, którzy byli zainteresowani, mieszkańcom Bełchatowa, przez specjalistów, przez lekarzy, przez personel średniego poziomu medycznego. Mówię tu o pielęgniarkach, o tych, którzy potrafią przeprowadzać badania różnego rodzaju. Prawie dwieście pięćdziesiąt badań mamograficznych dla kobiet. To osiągnięcia i statystyki tego, tego dnia.
Oferta, która została w ramach Zdrowej Niedzieli przygotowana dla mieszkańców Bełchatowa, jest bardzo, bardzo bogata. E, mieszkańcy mogą skorzystać z porad kardiologa, dermatologa, e, chirurga, onkologa, e, diabetologa, e, mnóstwo porad w zakresie skierowanym dla dzieci, czyli pediatra, e, stomatolog, okulista, fizjoterapeuta, psycholog, pedagog. E, to jest część tej oferty takiej specjalistycznej.
Na bełchatowian czekali również tacy lekarze specjaliści jak laryngolog, ortopeda, urolog. Mieszkańcy mogli zasięgnąć porad dietetyka czy logopedy, a także nieodpłatnie wykonać U S G tarczycy i jamy brzusznej oraz badanie przemiany materii. Wykonywany był również pomiar glukozy we krwi, ciśnienia tętniczego krwi oraz gęstości kości. Specjalna oferta została przygotowana również z myślą o dzieciach, które mogły skorzystać z badania podoskopowego stóp, ostrości wzroku, mierzenia i ważenia. Na placu Narutowicza stanął także osteobus, mammobus i krwiobus.
Obliczanie wieku serca polega na tym, że na podstawie czynników ryzyka, które my pytamy w naszej aplikacji, jeśli pacjent nam je potwierdzi, to badamy to, że pacjent ma predyspozycję do wystąpienia różnych schorzeń typu nadciśnienie, w konsekwencji później zawał serca lub udar, tak? I później, po naszym badaniu, po pomiarze, pacjent dostaje informację, że na przykład serce jest obciążone, tak? Jest starsze niż jego faktyczny wiek i może zastosować na przykład techniki typu, jeśli pali, może rzucić palenie, jeśli ma zły sposób odżywiania, ma nadwagę, może zrzucić wagę. I to też pomaga, żeby ułatwić pracę serca.
My jako powiatowa stacja włączyliśmy się w dzisiejszy festyn Zdrowa Niedziela poprzez badanie tlenku węgla we krwi. Oczywiście nie każdy zdaje sobie sprawę z tego, jakie skutki negatywne dla zdrowia ma zawartość tlenku węgla.
Są to takie skutki jak spowolnienie reakcji, częste bóle głowy, mdłości, dezorientacja, brak koordynacji oko-ręka. Oczywiście najbardziej dotyka to osoby palące, czynnych palaczy, ale również osoby, które biernymi palaczami są, a więc te, które przebywają w obecności czynnych palaczy.
Bełchatowianie mogli skorzystać między innymi z analizy składu ciała, badania wieku biologicznego organizmu, pomiaru tkanki tłuszczowej czy masażu olejowego twarzy.
Środowiskowy Dom Samopomocy Koniczynka już po raz trzeci włączył się w, te, w ten festyn profilaktyczny Zdrowa Niedziela. Proponujemy nie tylko zabawę dla dzieci, dla naszych najmłodszych milusińskich, ale również poradnictwo specjalistyczne, które panie, pani psycholog Ewelina Bluszcz przyjmuje pacjentów w budynku Miejskiego Centrum Kultury i pani Barbara Fischer, która jest fizjoterapeutą Środowiskowego Domu Samopomocy, również udziela porad i poradnictwa specjalistycznego zainteresowanym osobom.
W ramach tegorocznej edycji Zdrowej Niedzieli odwiedzający mogli wziąć udział w nowych przedsięwzięciach, takich jak spacerowa akcja Dobra Reakcja.
Spacer odbywa się w ramach Zdrowej Niedzieli po raz pierwszy i jest to akcja spacerowa w ramach pierwszego ogólnopolskiego dnia spaceru, e, promowana przez Fundację Szczęśliwe Macierzyństwo. E, Bełchatów jako jedno z nielicznych miast e, przyłączyło się do tej akcji i w dniu dzisiejszym tą formę aktywności zdrowotnej e, właśnie promujemy.
Podczas festynu nie zabrakło również atrakcji dla dzieci i całych rodzin. W kąciku artystycznym najmłodsi mogli pomalować buzię czy wyczarować kolorową fryzurę. Na plenerowej scenie odbyły się inscenizacje profilaktyczne, blok artystyczny, gry i zabawy. Chętnych do skorzystania z diagnostyki nie brakowało.
Dziś poradzono mi bezpłatnie, co jest wielkim, bo za każdą wizytę wiadomo trzeba płacić, tutaj bezpłatnie. Skorzystałem z takiej porady i pozytywnie skorzystałem. Myślę, że dzisiaj sobie pomogłem tą właśnie akcją. Pomogłem, z czego jestem bardzo dumny i zadowolony.
Badałem sobie cukier, ciśnienie teraz będę badał, później jeszcze yy, ilość dwutlenku w wydychanym powietrzu. Wspaniała akcja. Chwała dla pana prezydenta miasta, że coś takiego zorganizował.
Dzisiaj jest taki dzień dla zdrowia dla całego Bełchatowa i ja się bardzo cieszę, że po raz kolejny miasto taką akcję robi, bo to jest tylko sam pożytek.
Jestem przekonany, że warto, że ten obszar zainteresowania mieszkańców należy kontynuować. Być może jest to sygnał do tego, aby również i na jesień o takim, o takim dniu, o takiej zdrowej niedzieli, tym razem w wykonaniu jesiennym pomyśleć i już dziś Zachęcam bełchatowian do tego, aby w perspektywie tych doświadczeń, które za nami, tych badań, tych diagnoz, których byliśmy udziałowcami, pomyśleć o kontynuacji tego u lekarzy specjalistów, bo przecież te konsultacje dotyczyły naszego zdrowia. Mieliśmy szansę zdiagnozować swój stan zdrowia na tyle, ile te badania miały możliwość. Dalsza kontynuacja u specjalistów, u tych, którzy na co dzień w Bełchatowie, w naszych przychodniach, w szpitalu zajmują się leczeniem, ale również do tego, aby następnych chętnych zaprosić na jesienne spotkanie, co niniejszym czynię.
Zdrowa Niedziela to wydarzenie, które dzięki swojej rodzinnej formule na stałe wpisało się w kalendarz miejskich wydarzeń i z pewnością będzie kontynuowane. Ze względu na duże zainteresowanie mieszkańców kolejna edycja akcji ma szansę odbyć się jeszcze w tym roku.